Powitać Matkę Najświętszą. Uczynią to ksiądz proboszcz, przedstawiciele rodzin, młodzieży i dzieci. Pomiędzy poszczególnymi powitaniami śpiewamy cykl Ave, Ave Maria, zdrowaś, zdrowaś Maryjo.
Maryjo, Pani Jasnogórska, witamy Cię po raz pierwszy w naszej wspólnocie parafialnej. Przez Ciebie i z Tobą zapraszamy Twojego Syna do naszego życia. Przez Ciebie mówimy do Chrystusa, bądź z nami w każdy czas. Dziś patrzymy w Twoje oczy. Matko, Ty wiesz o wszystkim, czego nam brak. O wszystkim, co nas boli. Ty znasz nasze cierpienia, nasze przewinienia, nasze dążenia, nasze wysiłki. Prosimy Cię, Maryjo, powiedz swojemu Synowi o naszych trudach i skomplikowanym dziś życiu. Stawiamy sobie pytanie, jak dziś być Polakiem? Jak dziś być katolikiem? Jak odnaleźć się i odbudować w okresie pandemii? Odpowiedź trudno znaleźć. Powiedz też swojemu Synowi, że chcemy być Mu wierni. Jak to uczynić? Czekamy, Matko, Twojej rady. Matko, dobrej rady. Oto jesteśmy tu, aby słuchać, aby wzruszyć Twoje matczyne serce. Przystroiliśmy dla Ciebie naszą parafię, przystroiliśmy też świątynię. Przygotowaliśmy nasze serca przez modlitwę, rozważanie Słowa Bożego, misję świętą, spowiedź. W tym czasie nawiedzenia chcemy być przy Tobie, Matko. Uczyń. Uczyć się chcemy od Ciebie dobrego życia. Umocnij nas w wierności Bogu, abyśmy skarb wiary przekazali nowemu pokoleniu, co dzisiaj jest tak trudne, żyjąc prawdą, miłością ku chwale Boga. Maryjo, Pani Jasnogórska, Pomóż wszystkim w naszej parafii cierpliwie z Ewangelią w sercu przejść przez życie w tę przyszłość, którą zaprosiliśmy Twojego Syna Jezusa Chrystusa, tego, który jest wczoraj, dziś i na zawsze. Amen.
Bądź pozdrowiona, Maryjo, w jasnogórskim wizerunku. Stajesz dzisiaj wobec nas jako matka rodzin. Dlatego my, rodzice, pragniemy oddać Ci wszystkie nasze rodziny. Pragniemy, aby były Bogiem silne. Ufamy, że takie będą, kiedy Twojego Syna, Chrystusa, uczynimy centrum naszego życia rodzinnego. Spójrz, Maryjo, na matki i ojców naszej parafii. Niech będą wierni swojemu rodzicielskiemu powołaniu. Chcemy, aby nasze rodziny były podobne do Twojej nazaretańskiej rodziny. We wspólnocie rodzinnej chcemy pokonywać grzech. Dziś, kiedy otaczający świat chce zniszczyć rodzinę, wiarę i moralność, rodziny potrzebują pomocy i łaski Twojego Syna i Twojej macierzyńskiej opieki. Spójrz z miłością na rodziny, które przeżywają kryzys, które odchodzą od Boga, od Ciebie i Kościoła. Bądź dla nich ratunkiem. W chwilach trudności pomagaj im odnajdować miejsce przy Chrystusie. Sprowadź synów marnotrawnych do domów rodzinnych i do wiary. W naszym Kościele, pod wezwaniem Opatrzności Bożej, ucz nas, Maryjo, zawierzenia i zaufania Panu Bogu. Niech Twoje fiat, niech mi się stanie według słowa Twego, stanie się dla nas drogowskazem i światłem. Chcemy, tak jak Ty, Maryjo, wszystkie nasze troski i radości, tajemnice radosne, światła, bolesne i chwalebne naszego życia przeżywać razem z Bogiem. Matko, nasza najlepsza, naucz nasze rodziny żyć dla Boga i Kościoła.
Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie i czuwam na każdy czas. Pani Jasnogórska, my młodzi przeżywamy w naszym życiu ważny czas. To właśnie teraz tworzy się w nas obraz miłości, jaki będziemy mieli przez całe nasze życie. Ty jesteś nauczycielką pięknej miłości. Prosimy Cię, niech nasze serca będą czyste i niewinne, a sumienia zdrowe, abyśmy mogli ze spokojem myśleć o przyszłości i brać za nią pełną odpowiedzialność oraz iść przez życie z postawą gotów. Ucz nas, Maryjo, wierności Twojemu Synowi, Jego nauce i poleceniom. Bądź z nami, Pani Jasnogórska, w każdym czasie, a szczególnie w tym czasie nawiedzenia. Maryjo, jesteśmy młodzi. Już dzisiaj zależy od polskiej młodzieży następne tysiąc lat.
Matko Najświętsza, Mamo nasza najlepsza, na ręku trzymasz swojego Syna, małego Jezusa, którego przyniosłaś, aby był już na zawsze z nami. Chcemy być dobrzy, mądrzy i blisko Ciebie, Matko. Jako nasza opiekunka wiesz, że życie dzieci też bywa trudne, że popełniamy błędy, ale Ty z wielką miłością i zatroskaniem na nas patrzysz i pomagasz w smutkach i utrapieniu. Naucz nas kochać i szanować naszych rodziców i wychowawców. Otocz wszystkie dzieci naszej parafii płaszczem swojej opieki, a w tym czasie nawiedzenia przygarnij nas do siebie. Przytul do swego serca, jak tulisz Jezusa. Czuwaj nad nami i ucz.
Ksiądz biskup i kapłani udają się do zakrystii, by przygotować się do sprawowania mszy świętej.